Poradzi czy nie poradzi?
<laughs> Nie wiem, zobaczymy. Oj, o, tak się robi, wiesz?
No widzicie?
Oj, dobra, no.
Wiedziałem, że będą problemy.
Poczekaj. O, widzisz?
O, znalazła.
Znalazłam.
Ale co znalazłaś?
<laughs> Ciebie znalazłam, groszku.
Źle.
Czemu?
Daj, ja to zrobię.
Ale dlaczego, no?
Bo jest za krótkie teraz.
Jak za krótkie? No patrz.
No jak za, zakręcisz, to nie, nie będziesz w stanie tego.
Aha. No to o. No.
Już zagięłaś, to nie wiem, czy to jest dobry moment, bo będzie teraz źle tarło w tym miejscu.
Tak?
Daj mi ten papier ścierny.
No to muszę iść do, do tego. Poczekaj, ale zobaczę. Może ty wiesz, przesadzasz.
Strasznie robisz... Klaudia, ja wiem, co ja robię.
Nagadał się, naszczekał na mnie, że źle, źle, że zagięłaś i tak dalej.
Nie, nie by... Tak, tak, tak ostro nie było.
Nie, było, było.
Nie było tak ostro.
Ale co? Dobrze zrobiłam? I co? I musiałam zapitalać do drugiego pomieszczenia.
Dobrze zrobiła. Tak. I przyznałem się, wiecie co, inny facet to by to wyrzucił i powiedział, dobra, dawaj, ja ci utnę odpowiednio, ale sprawdziłem, ona już poszła i no musiałem karmicznie wszystko wyrównać i przyznałem się do błędów.
Przy...
No ale przyznaj.
No. No dobrze, no przyznałeś się, ale zawsze musisz mnie poprawić. No źle, źle, nie tak, nie siak.
No ale większość jest źle razy.
Co większość jest źle.
Większość jest źle, no przecież mnie poznałaś, a to był błąd.
Dobrze. E, a propos źle. No Klaudia też tutaj źle zrobiła. Pamiętacie, jak robiłam na wizji dla was mydełka? No i mi się wylało, więc teraz muszę to wszystko wyczyścić. No i zaolejować później. No to już będzie w tym momencie na cacy, na amen.
Wiecie, nie będzie tak po prostu wyglądało nieapetycznie.
No, no, no właśnie, no.
O, a mnie, my lubimy, jak coś wygląda nieapetycznie.
Tak, no nie, nie mogłam wtedy tego zrobić, no bo byłam w trakcie robienia. Teraz posprzątałam sobie, mydełka leżą gdzie indziej i mogę to po prostu przygotować się do następnych. <laughs> No, trzeba stół wyczyścić. Kochanie, gdzie jest ten?
W domu. Ja idę, ja pójdę do niego.
Dobra. Tak?
No.
Dobra.
To jest ten olej, jak robiliśmy tą y, bramę, wiesz? To zobacz, od tego czasu znalazłam.
No.
Ale to chyba powinno być dobre, to nie powinno chyba nic mieć, co nie?
Nie, nie. No, to jest impregnat na pewno.
No, y, ale mimo wszystko powiem wam, że zaolejuję to teraz, żeby, mam nadzieję, że jakoś to jeden kolor złapie i ceratę po prostu dam, bo jak, no wiecie, no jak się z takiej robotą...
No jak się pa, pa, ciapcia, to się...
O kurczę, wiesz co, nie otworzę tego.
Poczekaj, to ja będę próbował.
Zamieńmy się.
No pachnie, pachnie tak...
<laughs> Co, łyka? To jest olej lniany.
Nie pachnie tak samo. Olej lniany.
Tak. Poczekaj.
No więc robimy tak.
Ja mam rękawiczki, ja mam rękawiczki, ja to zrobię, żabciu.
Czekaj. Bo to by, wiesz co, lignina nie jest dobrym pomysłem.
Co, serwetka była lepsza?
O, to na przykład byłoby lepsze.
Ale poczekaj, wiesz co, musisz to mocno wytrzepać.
Chodzi o to, że dlaczego serwetka by nie była dobra, bo ona, ona wiesz, że zacznie w pewnym momencie, yy, no, jak to serwetka, co, się, co robi serwetka?
No. Strzępi.
Strzępi się właśnie. To robi serwetka właśnie.
<laughs>
No, taki mądra, taki głupi.
Ty, ale wiesz co, nie widzę, że to nie, nie łapie tego samego koloru.
No, bo to, bo to nie tym samym zlałaś, tu zlałaś mydłem, a tu, tu jest olej.
No wiem. No.
Wiesz, no to...
Ceratę kupię przeźroczystą, wiesz?
No, ale to i tak już będzie tak. Już nie, nie do końca.
No. Aj, Klaudia psuja jedna.
Ale trochę się wyrówna. Widzisz, że taki się bardziej robi się bogaty ten...
No troszkę się wyro...
S...
Tak, tak, tak. No trudno, ale to jest warsztat. No to, to, to też nie jest...
No, wiecie, to trzeba było myśleć jeszcze zaraz po zrobieniu stołu. O, co nie?
Tak, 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 zgadza się.
No. A wiadomo, że my z myśleniem to wiadomo.
Oj, dobrze, to no, <laughs> już nie przesadzaj. Ale zobacz, jaki kolor łapie tam.
Ładne, nie?
No ładny. I co, do jutra to będzie schło?
Yy, no wiesz, no tak będzie wchłaniać się, wiesz, bo to, to o to chodzi, że to pracować to już sobie na tym można i tak. Chodzi o to, że to będzie takie suche, bo to wiesz, teraz jak dotkniesz, to to jest no jak olej na drewnie, to takie jest yy, mokrawe i te.
No.
Ale ładnie, co?
Ale dużo lepiej wygląda.
I teraz już powinno to wszystko mniej chłonąć.
Mhm.
Już w tym momencie powinno być lepiej.
Zobaczę.
Fajnie, że mamy ten olej jeszcze. Zresztą tego oleju to dużo mamy.
Tego oleju to sporo mamy. Nie, no naprawdę fajnie to wygląda teraz, powiem ci.
Mm.
<laughs> Gdyby nie ta plama. Oj, plama, plama, co za pech.
Co za pech.
No. No trudno.
Nic się nie stało.
To jest warsztat roboczy, więc nie musi być wszystko idealnie.
Ważne, żeby było czysto, no wiecie, no.
Dokładnie, ma być czysto.
Wizualnie, wizualnie może nie jest to...
No nie no, szkoda, szkoda, bo pięknie to zrobiłeś i fajnie to wyglądało, a...
Szkoda, no. A no, nic się nie stało.
No.
Wiadomo, Klaudia, że ty zawsze jesteś od psucia moich tego, co ja zrobisz. Ja po prostu się narobię jak wół. Ledwo, ledwo mi już sił starczy, a ledwo do łóżka dochodzę, a ty po prostu weźmiesz sobie, popsujesz.
Ojoj.
Ale co tam, przecież nic się nie stało, bo przecież nie jesteśmy na siebie w ogóle źli, w ogóle nie wypominamy sobie w ogóle.
Ależ skądże.
<laughs> Jeszcze ci narożnik zrobię, że jak się oprzesz, to żebyś miała kreskę.
Super. Dzięki.
Będę widział, gdzie byłaś.
<laughs> Żebym nie mówiła, że byłam w pracy, a po...
Jak, jak, tak, jak ciebie nie było.
Tak. Będziesz patrzył, czy mam kreskę, tak?
Tak.
<laughs>
Dobra, no chyba coś takiego mniej więcej, co nie? Wiesz co, i może też by nie było głupio, Klaudia, tą twoją tackę, którą pracujesz, zrobić podobnie, he?
No chyba tak.
Tutaj.
No tak, bo to jest dwustronna.
No.
Wiesz, fajnie, bo ona ma takie, wiesz co, zabezpieczenie, co nie? Że yy, i do stołu, i tam, żeby...
Tak, i żeby z drugiej strony.
I z drugiej strony, no.
Tu będzie trochę... No tutaj chyba jest jeszcze... No. Tu się zapchało niestety. No.
Dziękuję, proszę pana.
Proszę bardzo, proszę pani.
Do usług, tak?
Tak, do usług.
Live a little, flip the page, give it some more, getting out of my way. I was hiding, bulletproof, forever waiting. Then came you. I thought I was what I've been told. I thought I was. I thought I was what I've been told. I thought I was. I was picking up the pieces, Yesteryear's life in over my head, trying to figure out I was going through changes, but where to begin? When a mountain moving revelation came marching in, I thought I was what I've been told. I thought I was. I thought I was what I've been told. I thought I was. Been a long time, baby, at an all-time low. Stick with me, maybe. Don't let me go. I fell out of the roller coaster, crashed out, landed on cotton candy in your arms and survived. I'm still a disaster, rock bottom and below. I'm yours for the asking. Where you go, I go. I thought I was what I've been told. I thought I was. I thought I was what I've been told.
O, złapała!
I thought I
Proszę, poproszę zrobić troszkę miejsca dla osoby starszej i w potrzebie.
Dla emeryta.
Dla emeryta.
<laughs> Nie, nie, kochana. Już bez przesady, co? Już mam całe spodnie obślinione przez siebie.
Jednak świniaku. No powiemy wam, że Amber się niesamowicie zmienia. Zaczyna za psami latać. Chyba zaczyna kum... Znaczy ona jeszcze nie kuma, co to znaczy prawdziwe takie bronienie jak, jak te dziabongi.
Mm.
Ale uczy się od nich, co dla nas jest wyjątkowym wydarzeniem.
Tak, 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 no.
Bo wyjątkowo, słuchajcie, trzy lata jej to zaczęło, zajęło, ale teraz lata, jeszcze nie wie po co, ale już leci z nimi.
No trochę oporna.
<laughs> Zada...
A ta to jest największa, najbardziej wredna małpa.
No, ona jest...
<laughs> A najbardziej kochana, najbardziej kochana.
No. Ja nie gadaj, to Tadeusz też, ten też.
Nie, no wszystkie, wszystkie.
No.
Ale ta to jest wybitna. <laughs> Czy Klaudia ruszy z warzywnikiem? No to wiecie co, powiem wam, nie wiem.
Do tego trzeba siać.
Nie, e, cebulę posieję. O źle.
Nie wiesz. Jak mówisz nie wiesz, to lepiej nie mów, że cebulę posiejesz.
No dobra, inaczej, powiem wam, że mamy no urwanie głowy.
Urwanie głowy.
To może wam się wydawać, że o, co oni robią?
My nie, my nie pokazujemy wszystkiego. Bardzo dużo przecież trzeba zamówić, wiecie, no siano, trzeba planować do przodu. My tam staramy się utrzymać, jak wiecie, no też, też próbujemy Pozyskać jakichś sponsorów, to wszystko zajmuje czas, trzeba planować y, roboty do przodu, y, zaopatrzenie zrobić, y, wynegocjować jakieś ceny. Naprawdę jest tego dużo, a my nadziałamy na tylu frontach, że po prostu, wiecie, to teraz Klaudia właśnie te mydełka całe ruszyła, no i my zdajemy sobie sprawę, że co powinniśmy zrobić, żeby to było jeszcze lepsze, jeszcze lepsze. Akurat tutaj chodzi i ostatnią rzecz, o to pokażemy wam, jak przyjdą na te części, ale po prostu mydełek jest bardzo dużo, one zajmują nam potworną powierzchnię, my nie mamy w gospodarczym pomieszczeniu już jak pracować, bo wszędzie są mydła rozłożone, no bo mówimy wam, dwa miesiące muszą być tak rozłożone. No to jest niedopuszczalne, bo potrzebujemy stoły. I jakby, no to i Marcin co zaraz wykombinował jakiś taki, robimy takie, co jak to się nazywa, raki?
Raki, a po polsku wiszące półeczki, czy...
Nie, nie, takie półeczki chcę zrobić ze stali nierdzewnej, wszystkie mydła pieluchami tetrowymi, nieużywanymi. <laughs> są, są po, po, po tego, żeby, od, tak, żeby oddychały, no ale musimy to jakby skupić w jednym miejscu.
<laughs> Zaznaczamy. Nówka funkiel.
No i teraz taki malutki projekt, no to też się naszukałem, no bo musiałem coś wymyślić, bo nie jest łatwo jakby, żeby za dużo <laughs> pieniędzy nie wydać, a jednocześnie mieć dużą powierzchnię i żeby to wszystko w miarę działało. No mam nadzieję, że ten mój pomysł jakby wypali, bo też w sumie nie jestem pewien.
Tak, ale wracając do tematu, który Klaudia zaczęła o warzywniku. E, nie wiem, czy cokolwiek będzie. Będę robiła nasadzenia, to wyjdzie w praniu, wyjdzie mi, jak będę miała wolny czas i tak dalej. Są pewne priorytety, które po prostu do zrealizowania. I, a jak wiecie, my nie jesteśmy tak bardzo warzywni. A mimo wszystko wy wszyscy ogrodnicy, którzy teraz już e, sia-, siejecie nasionka e, i no macie inspekty, to trzeba być do tego przygotowanym, to trzeba mieć miejsce.
Przygotowanym.
Ja nawet nie mam, tak wiedza, ale ja nawet nie mam miejsca, żeby po prostu te, po prostu rozłożyć się z tymi doniczkami, bo mamy małe pomieszczenie, akurat albo moglibyście powiedzieć w gospodarczym.
Wiedzę. A my nie mamy czasu, żeby się przygotować. Albo szklarnię sobie kupcie, albo zróbcie inspekt.
Natomiast Natomiast w gospodarczym nie mogę, ponieważ tam światło tak nie dociera.
Jasne, ale to jest czas.
Musiałabym świecić, a to, to znowu jest bez sensu.
I tak tam w sumie dogrzewamy, bo mydełka muszą być w cieple.
E, tak, dokładnie. Marcin mówił o szklarni. E, ale w szklarni nie będzie takiej temperatury. E, tak jak wspominaliśmy na początku odcinka, są jeszcze zerowe albo i mi-, minusowe w nocy.
Mogą spać, no.
I
Zimna Zośka i tam jakiś jeszcze, jeszcze coś jest jeden dzień.
tak, tak, tak. Więc wyjdzie mi jak wyjdzie, co zasieje, to zasieje.
Tutaj
E, nie, nie stresuję się w tym momencie, e, ponieważ
ten rok jest luźny dla nas, jeśli chodzi o warzywa. Ten rok, jak Klaudia mówiła, my po, albo chciała powiedzieć, my poświęcamy ciągle polepszeniu dobrostanu zwierząt, bo dla nas jest to, jest to ta główna dziedzina, w której chcemy się sprawdzać i ona nam najwięcej po prostu przy okazji, że mamy żywność, to daje nam przyjemności, bo z warzywem raczej nie pogadasz, chociaż nie wiem, może z marchwią można. <laughs> Czy z burakiem.
<laughs> cebulą.
<laughs> Cebulą, no cebulą.
O, do cebuli możesz gadać.
To cebuli się nie gada, cebuli się ucieka.
<laughs> Także wiecie, no właśnie dlatego, dlatego nie jest dla nas, oczywiście rozumiemy argumenty typu, że no wiemy, że nie jecie, ale możecie dawać zwierzętu. Tak, to jest dobry argument, ciężko go zbić.
E,
Natomiast do wszystkiego trzeba czasu, więc dla nas, jeśli chodzi o zasadzenia, znacznie ważniejszym jest sad, bo trzy lata już jest spóźniony.
tak. Ale w tym roku, znaczy nie w tym roku, w tym miesiącu już będzie. E, na razie nie będziemy o tym teraz więcej mówić, bo to...
Załatwiamy wszystko, załatwiamy ziemię, załatwiamy siatki.
No i jednak Marcin mówi. No i widzicie, jak to z nim jest.
No,
Ja chcę mieć kolejny odcinek, żeby był ciekawy, a ten wszystko wypepla.
ale to trzeba pokazać. Ale ja nie powiem, jaka siatka. Nie powiem co, ale to jest wszystko ciekawe.
<laughs> No dobrze.
Bo jak wiecie, z karczownikami mamy problem i dużo czasu nam zajęło znalezienie rozwiązania.
Tak, ale chociaż przez te powodzie, jakie teraz mamy, to chyba <laughs> dużo ich się potopiło.
Chyba je potopiło. Cieszymy się z ich śmierci.
<laughs> Jezu. Loczek! Nie przekrzykuj mnie!
To wszyscy się przekrzykujemy. Takie towarzystwo.
Ty, ale poczekaj, chyba się uciszył.
Tak, jeszcze. Bo woła laski.
Nie, no uciszył się. <laughs> A propos wydzierania się. Nie wiem, czy macie... Aha. Zresztą ci, co niektórzy mają gąski, jak macie gąsiora, to wiecie, o czym mówię. Słuchajcie, o godzinie drugiej w nocy, jak ten cię roz, rozdarł, taka trąbka, że chyba cała go wiocha słuchała.
On się wydrze.
Naprawdę, ja już raz wstałam i, i drę się do niego, cicho bądź, idź spać. A ten dalej, słuchajcie, naprawdę, to było coś niesamowitego. Tak się wydzierał. I tak się zastanawiamy z Marcinem, czy nie pojechać na targ i nie dokupić mu kilka panienek. Być może wtedy się uspokoi, bo widzimy tutaj małą rywalizację pomiędzy nim a francuskim kaczorem. No bo francuski kaczor, jak widzicie, on też jest troszeczkę taki większy, trochę grubszy. No i też próbował wejść na gąskę. <laughs> Dlatego ten się wściekał. I tutaj mamy jednak małe zawody, jeżeli chodzi o amantów. Widzimy, że brakuje mu dziewczyn i prawdopodobnie pojedziemy na targ. Jak nie w tym miesiącu, nie no, w tym miesiącu to może już nie, ale w przyszłym miesiącu i chyba jak będą, to dokupimy mu gąski. <laughs> Oziunia, tak? Marcin akurat teraz poszedł e, wypuścić swoje dziewczyny, swoje panny, wszystkie kurki, ponieważ już się wyniosły, jest popołudniowa pora i teraz idzie. Ja odwrócę kamerę, żebyście to zobaczyli. Patrzcie, jak panny za nim idą. Widzicie? No, no chodź tutaj z tymi swoimi dziewczynami.
Chodźcie tu, gamońce, chodźcie za państwem, chodźcie.
No chodźcie, chodźcie wszyscy.
Chodźcie, chodźcie. Pokażcie się widzom, że wszystkie jesteście zdrowe, piękne oraz śliczne.
No pokażcie się.
No macie tutaj trawkę piękną. Ja zaraz przyniosę wam wiadro. Będziecie sobie z wiadra gryźć, jeść.
To idą za tobą. Kogut cię chyba lubi.
Popa, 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 ale lądowały. Chodźcie, chodźcie.
O, wystraszyłeś dziewczyny.
Chodźcie, chodźcie. Nic nie wystraszyłem. <laughs> Będą jadły z łopat.
Ale wam dobrze, patrzcie, pancia wam z łopaty daje jeść.
No chcę, żebyście w innym miejscu sobie raz pojadły. Macie tu je wiadro i łopatę.
No nie, Azjunia, to nie jest dla ciebie.
Azja, e.
To jest B, fuj, Azja. Jak widzieliście, gąski takie małe terrorystki trochę. No niestety.
Nam się to nie podoba, powiem wam szczerze.
No.
Lubimy te ptaki bardzo, ale no jest pewna upierdliwość tych zwierząt.
Inaczej. Ty tego nie słyszałeś. Tak jak wspominałam, musimy kupić facetowi więcej panienek, to może w tym momencie się uspokoi i będzie jakoś to ciszej.
Może, może tak. My tak czy, my tak czy siak, my tak czy siak chcemy mieć więcej gęsi, tylko wiecie, no wszystko to jest znowuż infrastruktura, bo chyba nie będziemy chcieli ich trzymać.
Przede wszystkim w nocy.
Jak zrobimy te wszystkie płoty dla, dla owiec, prawdopodobnie też sad będzie na tyle ogrodzony, że będziemy mogli... Amber, nie wolno.
Nie wolno, nie jedz jedzonka dla kur.
E, chodź.
Nie.
Dobrze.
Dobrze.
I...
O, Azja ją pogoni.
No chodź, chodź, chodź.
Nie, no Azja nas pilnuje.
A, bo Azja to jest, no tak.
No dobra, zostaw ją.
I, I one może wtedy wylądują w sadzie i może ja tam jakiś szybki im zrobię taki e, kurniczek dla gęsi, gęsi, gęsiuniczek.
Tak.
<laughs> Nie wiem.
<laughs> To cokolwiek.
I, i, I tam byśmy je trzymali osobno. Mięso jest przepyszne, Poza tym też byśmy chcieli powytapiać troszeczkę więcej tłuszczu.
Wiecie dlaczego?
Wiecie dlaczego i no i zobaczyć jak, jak, no jak, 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 jak nam wyjdzie taka większa hodowla. Jak wiecie, myśmy nigdy nie mieli, chyba w największym momencie mieliśmy cztery, co nie?
Cztery. Cztery, tak.
Ale tam nam coś nie wyszło z naszych prawdopodobnie, nie?
Nie, ja tutaj się nie zgodzę. Ja my, ja my, nie, ja myślę, że one już były chore, jak my je kupiliśmy, szczególnie jedna.
One, one chyba szybko zachorowały, co? Nie, nie szybko.
I później jedna zaraziła drugą, kochanie.
Ale prawda, myśmy kupili takie małe te kaczuchy, przecież one jeszcze były nieopierzone. To kupę czasu minęło do tego, że gęsi, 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 gęsi były, o, gęsi były nieopierzone.
Ale mówimy o gąskach. Nie, nie. Ale ta... A co ty gadasz?
One nie były, to kaczuchy były.
Kaczuszki takie kupiliśmy, no pewnie.
A gęsi były już białe?
Tak, gęsi już były białe.
Może.
A, wiecie, ten czas tak leci.
Już nie pamiętam i czas, no, zlewają się niektóre rzeczy. Mimo że gęsi nie było dużo, to powinienem lepiej pamiętać, ale jakoś tak.
No nie, nie, nie. E, słuchajcie, gąskę leczyliśmy. To chyba nawet weterynarz przepisał, tak, przepisał jej solutyn, chyba, o ile się nie mylę.
Byliśmy u weterynarza na, na, na poważnie, nie?
I jak podawaliśmy to lekarstwo, to było ok. To widać, że przez te pierwsze dwa dni jakoś ona widać, że troszeczkę energii złapała.
Przestawaliśmy.
Natomiast na trzeci dzień, jak przestaliśmy, od razu.
Od razu.
A
No i, i, i wiecie, i zaczynacie truć zwierzaka, więc go później ani nie zjecie, ani nic.
no taka...
No to, to i, a pieniędzy to kosztuje Matko Boska na zasadzie <laughs> można po prostu kupić nową gęś. Te dusi, dusi kaczkę.
Aha, kaczkę dusi. Szybko, bo może ci się uda to złapać szybko, szybko, szybko.
Widzicie? Widzicie białego? A koleżanki dopingują. Duś ją ma... O, widzicie jak wyskoczył z niej? Duś tą małą, duś tą małą. Ale szczęśliwa. No. Co dobry był seksik, co? Poddusił cię troszkę, co pod wodą? A, wiadomo, wiadomo.